Dzień dobry, witajcie moi mili. Kontynuujemy cykl Na tapecie Pierwsza Liga. Przede mną i przed wami czwarty zespół piłkarskiej pierwszej ligi po rundzie jesiennej, chorzowski Ruch, ekipa trenera Dawida Szulczka. Ruch Chorzów w tym sezonie miejsce numer 4 po rundzie jesiennej, po 19 już rozegranych spotkaniach 34 punkty, 10 zwycięstw, 4 remisy, 5 porażek, co daje nam 32 strzelone i 20 straconych goli. Najgorzej spośród czwórki Miedź, Arka, Bruk-Bet Ruch traci najwięcej i zdecydowanie najmniej strzela, ale za to u siebie w domu Ruch rozegrał 7 spotkań, licząc mecze na Stadionie Śląskim, 5 zwycięstw, 2 remisy i bez porażki. Na wyjazdach jest o wiele gorzej w 12 spotkaniach, czyli zobaczcie, 7 tylko spotkań u siebie, aż 12 Ruch zagrał na wyjeździe, czyli zdecydowaną większość spotkań wiosną Ruch Chorzów zagra u siebie. Na wyjeździe 5 zwycięstw, 2 remisy i 5 porażek. Jeżeli chodzi o najwyższe zwycięstwo w tym sezonie, to chorzowianie zanotowali je w grudniu, 18. kolejce Ruch gromi Odrę Opole 6-0. No Arka Gdynia też wygrała różnicą 5 bodaj goli w Opolu. Tutaj zwycięstwo z Odrą u siebie 6-0. No Odra naprawdę musiała przełknąć gorycz kilku sromotnych porażek. No tutaj Szczepan Barański 2 gole, Mateusz Szwoch, Jakubmyszor i Miłosz Kozak. Sami ekstraklasowi gracze, wszyscy ci piłkarze strzelali bramki w piłkarskiej ekstraklasie. 52% to są zwycięstwa, 26% porażki i 21% remisy. Jeżeli chodzi o Puchar Polski, chorzowianie są w ćwierćfinale Pucharu Polski. Przeszli 3 rundy, pokonali Podhale Nowy Targ, pokonali we Świdniku Awię i pokonali Unię Skierniewice. Wszyscy rywale chorzowskiego Ruchu w tych trzech rundach to były ekipy z trzeciej ligi. To też niesamowita sprawa. Ekipa Unii z pierwszej grupy, ekipa Avii Świdnik z czwartej grupy, no i ekipa Podhala także z grupy czwartej. Tak to wygląda. Ruch Chorzów w ćwierćfinale zagra w lutym, pod koniec lutego u siebie z Koroną Kielce. No i oczywiście kogo widziałbym w Ekstraklasie tutaj, jeżeli chodzi o ekipę niebieskich, poprawię siebie. O. No i mamy zawodników nieoczywistych. Miłosz Kozak w tym sezonie 13 meczów, 2 gole i 5 asyst, jeżeli chodzi o pomocnika niebieskich. Jest to zawodnik, którego znamy z Radomiaka Radom, między innymi zawodnika, który debiutował kilka lat temu w Radomiaku w piłkarskiej Ekstraklasie. Zawodnik, który był na Słowacji, w czołowej ekipie Ligi Słowackiej Spartaku Trnawa. Tam zdobył w 2022 roku Puchar Słowacji. No niewiele pograł, zaledwie 12 spotkań na poziomie Ekstraklasy Słowackiej. Później wrócił do Polski, dwie rundy w Łęcznej i drugi rok występuje w Ruchu w tamtym sezonie, 25 meczów w Ekstraklasie, 2 gole. Chłopak, który urodził się w Wielkopolsce, w Gostyniu, przechodził przez kilka lat przez Akademię Lecha, był w rezerwach Legii, w kilku klubach, w Wigrach, w Podbeskidziu.
Chrobrym Radomiaku, i w Ruchu, i w Górniku Łęczna, więc sporo spotkań na poziomie pierwszej ligi. Doświadczenie ekstraklasowe już ma, w maju skończy 28 lat. Drugim zawodnikiem jest młody Szymon Karasiński, to jest chłopak, który jest wypożyczony z Zagłębia Lubin, w marcu skończy 21 lat. Status młodzieżowca zachowany. Chłopak urodzony na Dolnym Śląsku, wychowanek UKS-u Pieńsk, ale swoje młodzieńcze lata, 10, 9, 11 lat, kiedy miał, spędził w juniorskich zespołach Zagłębia Lubin, był przez kilka lat w rezerwach Zagłębia Lubin. W tamtym sezonie wiosną był nawet w kadrze Zagłębia, nie zadebiutował w Ekstraklasie, no i teraz jest wypożyczony na rok do Ruchu Chorzów. No jeżeli chodzi o tego chłopaka, 17 meczów na poziomie pierwszej ligi, 2 asysty, rocznik 2004, 7 lat młodszy od Miłosza Kozaka. Też tutaj nominuję tego chłopaka w kontekście tego, że powinien trafić do Ekstraklasy. No i trzecim zawodnikiem jest Bartłomiej Barański, chłopak, który już grał w piłkarskiej Ekstraklasie. No grał to za dużo powiedziane, ale zawodnik, który bądź co bądź jest piłkarzem, który kilka dni temu został zawodnikiem poznańskiego Lecha. Jest wypożyczony do poznańskiego Lecha, no i będzie ten chłopak grał w przyszłym sezonie w piłkarskiej Ekstraklasie, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem. Wychowanek GKS-u Katowice, chłopak ze Śląska, z Katowic, w październiku skończył dopiero 18 lat. W poprzednim sezonie w Ekstraklasie 7 meczów i 1 gol. No w tym sezonie dobre statystyki, bez asysty, ale z golami, bo ma tych występów 14 i 5 goli. Zobaczcie, wszyscy ci trzej zawodnicy z 19 nie rozegrali pełnych spotkań. Dość powiedzieć, że Kozak i Barański kilka meczów pauzowali, więc tutaj też pokazuje, że i klasa jest na wysokim poziomie. Najmłodszy właśnie Barański ma 18 lat, piłkarz Lecha, wypożyczony do Ruchu jeszcze do końca tego sezonu. No i przewidywane miejsce na koniec sezonu, jeżeli chodzi o ekipę niebieskich, stawiam, że będą w tej grupie barażowej, że będą walczyć o baraże, o Ekstraklasę, ale stawiam ich na tym ostatnim barażowym miejscu, na szóstym. Zobaczymy, czy przewidywania moje na koniec sezonu pierwszej ligi spełnią się. No i takie cele i oczekiwania, trzy krótkie cele i trzy takie ogólne cele, ale myślę, że najważniejsze, jeżeli chodzi o niebieskich, powalczyć o awans do Ekstraklasy to jest cel numer 1. Tak jak mówię, ekipa Ruchu traci do miejsca bezpośredniego, które daje awans 6 punktów do Arki, 11 do Termaliki. Do Termaliki raczej chorzowianie nie odobią. Do Arki wszystko jest możliwe, jeszcze te ekipy spotkają się wiosną, więc tutaj jest do odobienia do trzeciej miedzi 4 punkty, ale tylko 3, na przykład 4 punkty przewagi Ruch ma nad siódmą Wisłą Kraków, no już dużo nad 7, nad ósmą Polonią, więc tutaj Ruch Chorzów będzie moim zdaniem w tej strefie barażowej. Cel jedyny i cel podstawowy po spadku z Ekstraklasy, powrócić po roku do Ekstraklasy. Drugim takim celem i oczekiwaniami pewnie w Chorzowie jest sprawić niespodziankę w Pucharze Polski. No mówiłem o tym, że Ekipa niebieskich zagra w ćwierćfinale Pucharu Polski. Będzie to mecz lutowy, będzie to mecz u siebie przede wszystkim. Będzie Ruch rozstawiony jako ten zespół z niższej ligi i będzie podejmował Koronę Kielce, która będzie walczyła bardzo mocno o utrzymanie się w piłkarskiej Ekstraklasie. Naprawdę każdy wynik na tym poziomie z rywalem, który jest naprawdę na niewiele, niewiele większym poziomie, bo tutaj kwestia formy dnia będzie decydowała i jest możliwe, że Ruch zagra o finał w półfinale. Jeżeli pokona Koronę, Ruch zagra o finał w półfinale Pucharu Polski, no i wróci do tych swoich pięknych czasów, gdzie zdobywał Puchar Polski, a przecież w połowie lat 90. no oficjalnie jako ekipa rezerw, ale Ruch Chorzów zdobył piłkarski Puchar Polski. Później jeszcze Chorzowianie grali w finale Pucharu Polski, bodaj za trenera Waldemara Fornalika. No i trzeci, najważniejszy taki cel pozasportowy, no nowy stadion przy ulicy Cichej. Pamiętamy, że Ruch awansował do Ekstraklasy grając mecze w Gliwicach, później były mecze w Gliwicach. No i teraz kolejne kilkanaście miesięcy Chorzowianie grają w Chorzowie, ale na Stadionie Śląskim, stadionie nietypowo piłkarskim, troszeczkę piłkarskim, troszeczkę lekkoatletycznym. Arena koncertowa, arena piękna, no zbudowana też dla reprezentacji Polski, dla eventów, ale to nie jest arena i to nie jest stadion chorzowskiego Ruchu, tak więc tutaj zdecydowanie stadion przy Cichej by się przydał z prawdziwego zdarzenia. Mamy stadiony w Katowicach, mamy stadion w Gliwicach, dokończony za chwilę zostanie stadion Górnika Zabrze, kilka innych obiektów. W Bytomiu powstaje malutki stadionik, który będzie już taki gotowy na 2-3 tysiące miejsc na stadion Polonii Bytom. Tych stadionów na Śląsku, stadion GKS-u Tychy jest przepięknym obiektem, stadion Zagłębia Sosnowiec w województwie śląskim. No brakuje stadionów właśnie w tych miastach, gdzie już są te sukcesy, wielkie sukcesy ruchu. No i na przykład w Częstochowie, gdzie Raków Częstochowa były mistrz Polski sprzed nie tak dawna, też nie ma swojej areny. No i właśnie te miasta potrzebują nowych aren, a zwłaszcza chorzowski Ruch z tą piękną śląską tradycją i z tą tradycją kilkunastokrotnego mistrza Polski. No i to był taki szybki odcinek Ruchu Chorzów, o Ruchu Chorzów w cyklu Na tapecie Pierwsza Liga. Kontynuujemy ten cykl, jeżeli chodzi o ekipy pierwszej ligi. Kolejnymi ekipami będzie Wisła Płock i zamkniemy strefę barażową szóstym Górnikiem Łęczna. Trzymajcie się ciepło, wszystkiego dobrego. Słoneczne dni przed nami w Polsce. Trzymajcie się. Cześć.